Cześć siemaneczko, z tej strony Solo i witam was w kolejnym odcinku z naszego Need for Speed, a pewnie jak zauważyliście, zmienił nam się wygląd pojazdu, mi się naprawdę bardzo podoba, bajecznie wygląda teraz ten pojazd. Dajcie znać w komentarzu, czy wam też się podoba i nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Nie przedłużamy, przechodzimy do naszych dalszych przygód wyścigowych, także serdecznie was zapraszam do oglądania. Ładnie wygląda. Oj, i już pierwsza stłuczka, już po lakierze, dobra. Okej, to gdzie mamy teraz jechać? Zobaczmy. O, już Manu ma dostępne.
Hey, man, your homie's at it again. He's been practicing that shred I set up.
Pokaż miejsce.
Drives well, too. Good rep he's getting. How's your rep?
Dobra. Rubin.
Don't get left behind, man.
Rubin ma chyba w górach tam, w tych miejscach. Emi tak samo i Spike tak samo. Więc mamy trochę do nich nie po drodze. Dobra, to co? Zahaczamy Manu. To widzimy się na miejscu. <laughs> Coś temu typowi akurat właśnie nie pykło. <laughs> No co? Dobra, próba driftu. No co, rozpoczynamy. Dobra, przepalone. Trzeba zdobyć 35 tysięcy. No okej, to mamy to. A, trzeba pobyć od kolegi punktację. Dawaj, dawaj. 3 kilometry zostały. I 15 tysięcy do nabicia. Nabijemy to spokojnie. A, trzeba się rozpędzić. Dawaj. Dobra, że mam to nabite, więc na spokojnie możemy sobie pojechać do mety.
Wow! Ciężarówka! O, jest kolega z tyłu. Inny gracz pojechał. O! O, Robin dzwoni.
Hey, are you bailing or has Manu got you locked in his trunk? <laughs> Look, like I said, you, me, a nice twisty road, horsepower, miles per mile. Come on, where's your FOMO, dude?
No i mamy to. No i pobity wynik jeszcze został. O, Manu dzwoni.
Hey, man. I'm gonna lie low for a bit. I think I might head over to the garage or something. There's way too much heat on me, man. I'll catch you later.
Okej. Dobra, czyli co? Następna misja, czyli lecimy teraz do Ruby. A potem mamy po drodze jeszcze Emi i Spike'a. Także wszystko w jednym punkcie, także widzimy się u Rubin. No to rozpoczynamy zawody. Próba driftu, kolejny drift.
You made it. Good stuff. So let's do this.
Dobra, rozpoczynamy. 15 tysięcy trzeba nabić. A to będzie łatwe. Spacerek. Ale tu ciasno, kuźwa. Dam radę. Kurwa, ciasno tutaj trochę. Za ciasno. Ajajaj. A, pomalutku. Dobra, poszło dobrze. Już wyczuwamy te miejsca. Chyba. O, Ruby, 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 Ruby. Drogi. Dobra, wezmę cię. Dobra. Robi, nie się, kurwa. Oj, będzie zakręt. I woje tu. I bokiem.
No, ajajaj, dobra, jednak daliśmy jej wygrać. I tak wygraliśmy pierwsze miejsce, bo trzeba było zdobyć wymagający wynik. No i mamy to, ukończone. O, Manu.
Hey, man, all this heat out there is making my life difficult. I'm gonna try one last shred and then I'm calling it a night. Let's meet up and do this. See you soon, man.
Dobra, o, akurat dzwoni.
Okay, that got my attention. I'm changing it up a bit with a timed rip. Be nice to have some company. See you later, maybe? All right. Bye.
Dobra. Zobaczmy najpierw, co mamy dokładnie po drodze. Tutaj. Manu jest tutaj. Ruby jest tutaj. A my jesteśmy gdzie? Chyba też tu. Przed nią. Dobra, czyli po drodze mamy właśnie Ruby, więc idziemy do niej. No, rozpoczynamy.
All right, you know what to do.
Czyli co, kto pierwszy na mecie, tak? Okej, trzeba przez tą minutę 44 sekundy wejść po prostu do końca mety. Dobra. To próbujemy. I zakręt, kurwa, dawaj. O, i psiarskie jeszcze tutaj. Trochę mi zasłania ten drift. Inaczej sobie poradzić. Chyba raczej zdążymy. Na spokojnie. Znowu psiarskie. No i mamy to. 24 sekundy szybciej. Super. I ukończone. Teraz pewnie policję zgubicie. Ucieknięto. Dobra, uciekliśmy przed nimi.
Zadzwoni jeszcze nam? Chyba nie. Dobra. To Ruby mamy gdzieś tutaj w okolicy?
See?
Nie.
Total buzz, right? Can't stop now. There's a meet a few blocks away.
Dobra, kogo mamy po drodze?
We should hit that up too. See you there.
Chyba Manu. My jesteśmy tutaj. No, Manu jest po drodze. Dobra, to jedziemy do Manu. Także widzimy się na miejscu. Chyba tak? Teraz zobaczymy, co to będzie. No, Travis.
Hey man, got a thing coming up. Have you heard of this fella Eddie of the infamous Eastsiders? Used to rule the circuit. Had this killer girlfriend Melissa that I used to, well, you know, never mind. That's all ancient history now. So listen, they're setting up this challenge with select racers. Select meaning high enough rep. Stay tuned.
Co to, jakaś nowa reputacja tutaj? Jeszcze niedostępna. Dobra, rozpoczynamy.
Hell yeah, you fools ready? Hashtag underground drift ride. <laughs>
No to driftujemy. Nabijamy punkciki. Pięknie idzie. I go ciulno. Dobra, dawaj, dawaj. Ajajaj. I tak już miał dużo na przodzie, więc na spokojnie. Ciul, baga. Się tu pchają. Supra wypadł. Tego jeszcze ciuknął, no fajnie. I wziął mnie, zepchnął. No dawaj, driftul. Nitros. Supra wypadł. Dobra. Travis.
That challenge thing I talked about, Eddie from the Eastsiders, they're starting to scout for recruits, but your rep ain't there yet.
Zawody.
So drift, dash, donut, join the damn Peace Corps, I don't care. Just get your name out there, okay?
Dobra, kolejny bączek będzie. Ja no już macie po zawodach, już to wygrałem. Kurde, gadam do botów, fajnie. Dobra, pobijemy sobie rekordziki. Jesteś, nie macie, dobra. Koniec zawodów za dwie, jedną. Koniec. No i na boczek. Dobra, co on tam gadał, że co my tam mamy jakieś zawody? O, Manu.
Son, you nailing it. Me, <laughs> I'm just blowing chunks out here. You just keep going, bro. Don't wait for my sorry ass.
Jeszcze tych zawodów raczej jeszcze nie widzę. Co tam Travis gadał. Ale dobra, może się odezwie później. Dobra, czyli teraz do kogo idziemy? Pójdźmy sobie teraz do Emi zdobyć trochę części, także widzimy się na miejscu. Dobra, Emi, dawaj, to mamy sprint palenie gumy.
Okay, keep an eye on that top end and it's all good.
To rozpoczynamy. 1 na 1, dobra. Trzeba pokonać Emi, żeby zdobyć dodatkowe części. 8 km przejechać, o. Trochę trasa jest. No, niech spadnie ten bieg. O. Trochę dławi.
Nadgoń trochę. No, samochód już lepiej pomyka, już lepiej pomyka. Nie taki karawan. Pięknie idzie. Wow! Ciupaga. Emi, wypadł mi. Dawaj, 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 dawaj. No, szybko dogoniła. Dobra, teraz będzie zakręt w lewo. Oj, Emi, kurwa, wypadł mi. Wow, wypadł. Ostatnia prosta została. Okej, mamy to. Bum. Kurde, było blisko. Uff, uff, uff. Super.
Dude, what? You for real? You're in rare company, my friend. I'll catch you later.
No i super, idziemy sobie autko naprawić. Ale nie taki sposób. <laughs> Ale wjeżdżaj tutaj na stację. Okej, co mamy w okolicy? Mamy coś w okolicy ciekawego? No trochę trzeba będzie przejechać. Dobra, to sobie zobaczmy, co takiego w garażu mamy. Nowe osiągi trzeba zobaczyć, czy są coś nowego. Tutaj nic nie ma nowego, tutaj też nie ma nic nowego. Układ paliwowy można sobie przerobić. Turbawki jeszcze też nie można, elektryki też nie, zapłon też nie, ECU też nie. Blok silnika dawać być mocny. Głowicę można dać sobie lepszą. Wydech, układ wydechowy też może jeszcze nie ma. Sprzęgła też nie ma. Nitro można sobie przerobić. Zawieszenie też nie można, układ różnicowy też nie, opony nie. Czekaj, co jest? Posiadane, użyj przedmiotu, co jest? O, dobra, już lepiej. O, hamulce będą lepsze. I układ ręczny też będzie lepszy. Będzie lepiej się trzymać. Dobra, no to sobie porobione. Z tej strony się będę kłaniał. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.